Kochani, rancho Klapaczówka. Od niedawna nasza. Będziemy tutaj grillować, balować, <laughs> będziemy tutaj robić wszystko, a przede wszystkim będziemy rolnikami. Spróbuję Was troszeczkę oprowadzić. Tak wygląda nasza okolica. Cisza i względny spokój. Względny, bo tą drogą jednak kilka aut dziennie przejeżdża. Jak okiem sięgnąć? No nie, aż tak daleko to nie, ale... O, jeszcze za te drzewka tu ostatnie. Jeszcze, jeszcze kawał, kawał, kawał. To jest wszystko nasze. Śliwa. Już ją trochę podcięliśmy, może w tym roku nie, ale w przyszłym roku być może uda się zjeść już smaczne owoce. Nasza studnia. Tu będzie ogród. Warzywny ogródek. No to oczywiście wyleci i jeszcze kilka innych rzeczy. Jak to wiadomo, przy takich remontach bywa, to też wyleci. Płot solidny, betonowy, ale denerwuje mnie. Tyle tu miejsca, a ogranicza mnie ten płot. Chyba go będzie trzeba troszkę przesunąć. Część gospodarcza. Kiedyś będzie tu grill, kuchnia letnia. O, zobaczymy, co jeszcze. Zobaczymy, co nam pokaże życie. Na razie wygląda to wszystko tak, jak wygląda. Wejdźmy do środka. Po lewej kuchnia. No tak, wiem. Nie przypomina to kuchni jeszcze. Mamy piec. Działa.
To chyba coś w rodzaju komórki, szpiżarki. Takie coś przy kuchni zawsze się przyda. Ale czy koniecznie od południowej strony? Tego nie jestem pewna. Salon. Połączymy go z kuchnią, skracając troszeczkę, otwierając troszeczkę tą ścianę. A tu otworzymy na przedpokój. Tu jest główne wejście. Tak. Wędzarnia, piec, komin. I tu wędzarnia. Dużo roboty. Wejście na stryszek, tam jest jeszcze jeden pokój. Na razie staramy się jakoś urządzić tutaj jeden z lepszych pomieszczeń. No i łazienka. Nie byle co. Nie wiem, kto to wymyślił, ale tak to jest. I na razie tak musi zostać. Tu na dole mamy jeszcze jeden mały pokój. I prawdopodobnie zrobimy tutaj dużą łazienkę, która jest tu właśnie za tą ścianą. Przeniesiemy ją tu, a tam będzie garderoba. No chyba że coś nam się po drodze zmieni. Wejdźmy na górkę. Tu już otworzyłam troszkę, wybiłam tą paskudną ściankę z dykty. Ktoś tu próbował już karton gipsem robić. Wszędzie są takie... O, tu jest sypialnia. Drugi, lepszy pokój. I piec oczywiście.
Pokażę Wam widok z okna. Patrzcie. Pięknie, prawda? Kiedyś będzie pięknie. No i strych. Strych jak to strych. Wymaga dużo roboty. Tu przesuniemy tą ściankę ze sypialni aż do samego końca. I zrobimy dwa pokoiki. Z drugiej strony podobnie i zrobimy dwa pokoiki. Tu jeszcze nie wiem, co będzie. Po prostu chyba zostanie stryszek, tylko wysprzątany, wyczyszczony i z deskami na podłodze. A tu w tym miejscu będzie łazienka, druga łazienka. To takie krótkie oprowadzenie. O, to jest coś takiego. Oczywiście tu były gołębie jak na górze nad nami. Tutaj też będzie do samego końca przesunięta ścianka. Odkryte belki. Na ścianach zrobimy glinę, tynki gliniane, żeby troszkę to ocieplić. Z gliny lekkiej. I ten pokój pomiędzy oknami przedzielimy na pół. Powstaną dwa pokoiki ze skosami. To chyba tyle. Jak na pierwszy raz nie chciałabym Was zamęczać. Ciekawa jestem, czy spodoba mi się kanał i czy będziecie chętnie tutaj do nas zaglądać. O te drzwi. Takie potrójne. Z jednej strony zamykające się na klatkę schodową i tutaj zamykające tą część. Te drzwi pójdą tu, na tą ścianę.
W ten sposób otworzy się troszkę bardziej to pomieszczenie i powstanie troszkę więcej przestrzeni takiej życiowej dla nas. Wszystkie te drzwi, które widzicie, postaramy się zachować, wyczyścić. Tam, gdzie brakuje szybek, pouzupełniać. Ale prawdopodobnie te będą zawieszone i przesuwne, a te szerokie tutaj dostaną szyby zamiast tych części drewnianych. Po to właśnie, żeby wchodząc tędy głównym wejściem od razu mieć widok na salon. To dostanie też nowe życie. Salon, kuchnia, to wszystko będzie połączone. Ale tak, że w każdej chwili można to będzie zamknąć jako osobne pomieszczenie. To jest taka dziwna dobudówka. Te drzwi też zamierzam wywalić na tą stronę zamiast tego okna. To okno zlikwidować i dać tylko okienko w miejscu, gdzie są drzwi. Dużo tu roboty. Ale to będzie nasze miejsce na ziemi. Koszenia dużo. W przyszłym tygodniu przyjedzie pan, który wykosi mi tutaj. A tam, w środku tych krzaczorów, tam jest miejsce na grilla. Pięknie zrobione przez tutejszych chłopaków. No moi mili, Do zobaczenia w następnym odcinku. Kiedy on będzie, nie wiem. Nie wiem, kiedy ten przygotuję, ale spróbuję coś to z tym zrobić. Próbuję Wam pokazać, jak wygląda teraz, jak wyglądać będzie po zbiciu tej połowie domu wszystkich, wyciągnięciu podłóg i po tym, jak spróbujemy zrobić tutaj piękne nasze miejsce. Sorki. Nie bardzo umiem nakręcać tego typu filmy, ale postaram się, żeby jakoś to posklejać i jakoś, żeby to wyszło. Do następnego.